I te moje pałeczki, jo, japońskie, chińskie i elegancko. I będzie pani zadowolona. Moi drodzy, zobaczcie, jakie babka Bronka zrobiła danie po kociewsku, jo, moi drodzy, japońskie, chińskie. Makaron, co prawda miałam tylko z tego, z zupki chińskiej, bo inszego nie miałam, bo bym musiała chyba ugotować, ale wywar zrobiłam sama, a tutaj są kawałki mięska wieprzowe, schabowe, pociachane, ugotowane i pociachane w takie, moi drodzy, paski, żeby babcia Broncia mogła sobie tymi pałeczkami się uczyć jeść. Bo to jest bardzo apetyczne, moi drodzy. Dziękuję serdecznie. Jo, i babcia teraz będzie jadła takie rzeczy, moi drodzy. Będę się starała po prostu w tym roku nowym, jo, żeby tego pieczywa znowu jakoś tam pilnować się, moi drodzy, bo to dzięki pieczywu i za to, że babka Bronka jadła sobie gdzieś tam jak na wyjściach, te soki piła imbirowe, takie różne, jo, albo jadła suszone mięso, wołowinę, albo kiełbasy takie dojrzewające sobie gryzła, to wtedy jak przychodziła do domu, nawet jeżeli to może nie było takie bardzo zdrowe, bo to pewnie zapętlowane, nie wiadomo jak robione, ale nie jadłam tyle tych węglowodanów i od tamtego roku ze 106 zjechałam na 95, 4, no teraz znowu 98 ważę. Na imię mam Wojtek. Moi drodzy, zachodźcie na YouTube'a do babci Bronci i dawajcie suba. A babcia Broncia wam przyobiecuje, że takie live wam będzie nagrywała przynajmniej 10 razy. Jak ma mi być wstyd? Czemu? Że chustkę zakładam? Nie. Nie je mi wstyd. Nie, ja tam nie je. A co? Moja rodzina się przyzwyczaiła, że ja sobie takie żarty robię. <laughs> Moi drodzy, słuchajcie, babka Bronka jest tak zaprogramowana jak świętej pamięci moja mama nieboszczka Regina, jo, że babka Bronka o nikim źle nie myśli i o nikim źle nie mówi bardzo rzadko. A jak coś powie, to się szybko wycofywuje z tego i stara się po prostu nie myśleć o ludziach źle. Ani myśleć, ani mówić. I na pewno nie będę mówiła nikomu, jak ma żyć, jo, bo babka Bronka wie, jak ma żyć. Na wesoło trochę, na smutno, trochę tak, raz tak, raz tak, ale na pewno nie będę mówiła nikomu, jak ma żyć i nie będę mówiła źle o ludziach. Jo, już tego, już nałożone.